Mamo, tato,
Mamo, tato, przepełnia nas uczucie radości i wdzięczności. Byliście z nami od samego początku. Wzrastaliśmy na waszych oczach. Stawialiśmy pierwsze kroki, wypowiadaliśmy pierwsze słowa.
dziękujemy Wam za życie, bo to ono sprawiło, że nasze drogi się połączyły. Za czułość, opiekę i zrozumienie, którym nas obdarowaliście. Dziękujemy Wam za wspaniałe rodzeństwo, bez którego życie nie byłoby tak kolorowe. Za to, że zawsze możemy na Was liczyć i wypłakać się na Waszym ramieniu.
Well, hold on, darling. This body is yours, this body is yours and mine. Well, hold
Dziś to my zakładamy rodzinę i z pewnością jeszcze bardziej uświadomimy sobie, jak wiele dobra dla nas uczyniliście.
Now your mess is mine.
Nieraz jeszcze zapewne skorzystamy z Waszej rady i doświadczenia życiowego. Mamy też nadzieję, że sprawimy Wam jeszcze dużo radości i będziemy dla Was pociechą. Za te wszystkie lata rodzicielskiej miłości z całego serca mówimy dziękujemy.
Dziękujemy.
Your mess is mine.